I jak będziemy wpuszczać do Europy, do Polski imigrantów z państw odmiennych kulturowo, to u nas też zacznie być tak, jak w tym momencie jest u nich, tak jak w tym momencie jest w Europie Zachodniej. Wszędzie w Europie Zachodniej jest to samo. Teraz drastyczny przykład. Wrażliwi to niech sobie zatkają uszy. Wielka Brytania. Przez ostatnie dwadzieścia lat w Wielkiej Brytanii liczba gwałtów zwiększyła się siedmiokrotnie, z dziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy gwałtów rocznie. Te sześćdziesiąt tysięcy kobiet z tą wielką traumą na całe życie, te sześćdziesiąt tysięcy gwałconych co roku więcej kobiet w Wielkiej Brytanii są właśnie ofiary tej lewicowej polityki otwartych granic, lewicowej polityki multikulti, lewicowej polityki tolerancji i otwartości na różnorodność. Te sześćdziesiąt tysięcy kobiet będzie miało traumę rocznie do końca życia dlatego, że jacyś lewicowi politycy wymyślili sobie, że wpuszczą do Wielkiej Brytanii każdego, kto tylko będzie tam chciał przyjechać. Ale nie tylko kobiety cierpią w Wielkiej Brytanii. Bardzo znany przypadek, miasteczko Rotherham. siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, trochę więcej niż Bełchatów. Przez kilkanaście lat muzułmańskie gangi w Rotherham masowo wykorzystywały, molestowały małe dziewczynki. tysiąc czterysta małych Brytyjek padło ich ofiarami. I wiecie, co jest najgorsze? Że miejscowa policja o tym wiedziała. Miejscowi lewicowi politycy też o tym wiedzieli i nic z tym nie robili. Tuszowali te sprawcy, kryli sprawców, nie przyjmowali nawet zgłoszeń o tym, co tam się dzieje. Mieli do wyboru następującą rzecz. Albo pozwolić na to, żeby kolejne setki małych dziewczynek były krzywdzone, albo zamknąć przestępców. I nie wybrali tego drugiego, bo się bali oskarżeń o rasizm, o nietolerancję, o ksenofobię. Woleli, żeby te setki dziewczynek cierpiało, niż woleli zamknąć sprawców tylko dlatego, że ci sprawcy byli innej narodowości, że byli innej religii. Do tego prowadzi lewicowa polityka otwartych granic. Ale mamy szczęście, bo Polacy są bardzo rozsądnym narodem. Polacy widzą, co się dzieje na Zachodzie i Polacy nie pozwolą na powtórkę w Polsce. Polacy ochronią swoje żony, swoje córki, swoje, swoje matki. Polacy nie pozwolą na to, żeby w Polsce działo się dokładnie to samo, co w Europie Zachodniej. Nigdy nie pozwolimy na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Polacy nigdy się na to nie zgodzą. Nie pozwolimy na to!